Dzięki wielkiemu talentowi, który posiadam, jesteśmy już w kolejnej misji. Teraz nie wiem, czy zmieniliśmy obóz, czy co się stało, ale chyba jestem tym złym. Ho, ale fajna sieka. Już mi się ta gra podoba. Strzelanie do cywilów to jest to. Ja, ale fajnie. Wiem, pewnie macie mnie za psychopatę, że lubię strzelać do niewinnych ludzi, no ale kto by nie lubił w takiej grze, no normalnie aż się chce. O, aż se postrzelam do ludzi. W końcu mam tą możliwość, to co mi wychodzi najlepiej. Strzelanie do niewinnych, którzy nie są uzbrojeni. Nie no, tu jacyś ochroniarze byli na lotnisku, ale przeciwko mnie nie mają szans i mamy lepsze uzbrojenie. Postrzelam sobie w bagaże, a tu jakieś... O, ale fajna krew. Szkoda, że tylko, że nie mogę ja biegać, a oni mogą. No ale dobra, bo mi zabiorą całą najlepszą tą zabawę. Tak, ci ludzie akurat się pojawiają, jak my strzelamy, już by dawno uciekli. O ła, nie strzelajmy. Idę sobie coś kupić w sklepie. Macie buty? No lej te kole. Raz, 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 lej mnie ta. No dobra, idziemy dalej. O, mam granaty, o, ale zaraz się... Tam ktoś zdycha, to... Ja cię dobiję, ziomek, dobra? Żeby ci nie było ciężko. Tu se łapcie granatki, tu sklep rozwalę. Co myślisz, że schowasz w sklepie, to będziesz lepszy? Tak, z taką bronią to se możesz. Ochroniarz od siedmiu boleści. Co to za sklepy? Ale ich tam jest. Poproszę z Pepsi. Ma ktoś 2 złote? Do automatu? O, i te wina wypiłbym sobie. Ta butelka się nie zbiła, tylko się przewróciła. Nie mam już granatu. No i mówiłem, że mi wszystkich wybiją. Najlepsza zabawa. Tak, a oni tak se stali w skupisku. A czemu mi te krzesła się tak nie rozwalają jak jemu? Bo jestem gorszy. Czemu mnie dyskryminujecie, co? Jestem gorszym terrorystą niż wy? I szkoda, że to się nie zbija. To już mogli sobie oszczędzić. Pff, granata im tam rzucił. To było... To też mi się podobało. I normalnie jaka akcja z jakiegoś filmu. Nie wiem, ta gra jest po angielsku. Muszę się gdzieś potem wczytać w fabułę. Dlaczego jestem tym złym, a nie dobrym. No ale dobra, na razie nieważne. Ważne, że jest zabawa, leżeć. Tak, o jeszcze. Jak zombie jakieś. Uaa.
Oho, zamykają nas. Aj mowo. Wszystkie loty odwołali. Fajnie, akurat tak się popatrzyłem, to oni zaczęli wszystkie loty odwoływać. Też ciekawie. Jest do Polski, poproszę lot do Polski. Poland, Poland, Poland. Kurde, nie ma. To jak się dostanę do domu? O, w końcu mogę biegać. W sumie nie wiem, czy w jakim celu była ta akcja na tym lotnisku. Bo co, przyszliśmy się tylko zabić ludzi? O, już schodzą. Antyterroryści. Otwieraj. Tak, przecież jak oni zobaczą tam masakrę, jaka tam była. Tyle ludzi niewinnych zginęło. To dopiero będzie żałoba. O, aż mi oko zabolało z tego wszystkiego. Idziemy dalej. Gdzie teraz? Oj, oj, oj. Dobra, nie mam granatu. 3. Nie no, coś tu mam. Gdzie on jest? Ej, no, gdzie mnie zostawiłeś? Zadymili tu. Kurde, nie mogę przejść pod kołami, no normalnie szok. Follow, follow. No co follow, jeśli on się nie rusza? Łapcie. Hapajdzidę, że tak powiem. Bum. Move, move, go, go, go. To wiadomo, że nie mamy szans z tyloma ludźmi. O, tam idą następni. Jeszcze ktoś tu rzucił flesza. Ła, no ciągle mnie kroją. Nie wiem już z której strony. Ale oni są na górze. To ja już nie wiem, czy gdzie mam za tobą iść, jeśli ty się nie ruszasz. Ciekawe, czy tą misję będzie się dało wygrać. Ale powoli pewnie mi się zaraz skończą to. O, tu wychodzą zaraz następni. Strzelę w nich, zanim wyjdą. Jak on ma? Makarow. O, wiedziałem, że to jest makaron, mi się kojarzy. A zjadłem sobie spaghetti. No aż się głodny zrobił, już mi w brzuchu burczy. Lecimy. A za tamtym mam iść. Tylko on się zbiera, jakby chciała nie mógł, a tu o. Łoją. Zdychaj, śmieciu. Państwo policyjne. Królestwo policyjne. Boże.
No Boże, nie możesz typa zabić, który jest na ziemi. O, nasz ziomek zginął, oj, oj, oj. To wzięlibyśmy auto i odjechali, a nie.
This way, let's go.
Oni gdzieś, nie wiem, gdzie oni planują iść. Już każdy by tak zrobił, albo do samolotu jakiegoś. A nie, skradają się przez budynki. Fajną fryzurkę ma. O, do karetki.
Hallway clear.
To też, no, fajne wyjście, nie? Kto będzie podejrzewał karetkę?
Hold your fire.
Hold fire. Tak. Ruska karetka. No a ja to co? Czemu na końcu? Zawsze na końcu. Ale masz. Ty szmato! To ja ci pomagałem, a ty co? Dziwka. Dobra. Przyjdzie koza do woza. Chyba koniec misji. Koniec, koniec? Koniec, tak więc zapraszam Państwa do kolejnego epizodu w tej fascynującej i pięknej grze.
The Russians ain't gonna let this massacre go unanswered. It's gonna get bloody.
Too right, mate. Now in the eyes of the world, they're the victims. No one's gonna say a word when the Russians club every American they can reach.
Makarov was one move ahead. Now he's left thousands of bodies at the feet of an American.
We're the only ones who know it was Makarov.